Uczuciowość i seksualność osób niepełnosprawnych od zawsze były tematem tabu. Twórcy filmu Ja też podeszli do tego wciąż kontrowersyjnego zagadnienia z szacunkiem, ale bardzo odważnie. Efekt ich pracy porywa i wzrusza.
Dirección General de Personas con Discapacidad.
Naczelne Biuro Osób Niepełnosprawnych.
Un momento que le paso.
Moment, przełączę pana. Co studiowałeś? Pedagogikę? Psychopedagogikę.
Es un orgullo tener un fenómeno como tú aquí entre nosotros, ¿verdad, chico?
To zaszczyt mieć wśród nas taki skarb jak ty, prawda? Oczywiście.
Daniel, inteligentny i dowcipny trzydziestoczterolatek, idzie dzielnie przez życie. Kończy studia, zaczyna pracę, mimo niepełnosprawności chce żyć normalnie.
Wznieśmy toast za twój pierwszy dzień w pracy. Teraz już tylko ślubu mi brakuje.
Chce też normalnie kochać, bo jak każdy facet w jego wieku ma pragnienia, marzenia i fantazje.
Jest autentyczna, jest ładna, świetnie pracuje, jest zabawna, wesoła. Nienawidzę zasad. I ta jej siła, ta jej witalność. Rany boskie.
W nowej pracy poznaje Laurę, atrakcyjną i bardzo samotną kobietę.
Jaka dziewczyna w miarę normalna zainteresowałaby się takim chłopakiem jak Daniel? Nie chciałaś normalnego dziecka? No to masz.
Pomimo wyraźnej niechęci rodziców i kolegów, ich przyjaźń staje się coraz bardziej zażyła. Wkrótce przeradza się w coś więcej.
Kocham cię.
Ja też to fenomenalny debiut aktorski dotkniętego zespołem Downa Pabla Pinedy. Rolę życia zagrała też partnerująca mu Lola Duenas, jedna z ulubionych aktorek Pedra Almodovara.
Ciepły i prowokujący, śmiały i głęboki, zabawny i poruszający. To tylko niektóre głosy krytyki zachwyconej tym wielokrotnie nagradzanym filmem. Chcecie mieć własne zdanie? Zobaczcie Ja też w środę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.